Potrzeba śmiałości, aby wyruszyć w podróż ku swoim celom i marzeniom. Odwagi, by iść dalej niż inni i wytyczać nowe ścieżki. Aby zajść naprawdę daleko, potrzeba czegoś więcej. Współpraca, wizja, charyzma, zaangażowanie, wytrwałość. Inspirująca historia o ludziach, ambicji, partnerstwie i współpracy, dzięki którym w zaledwie kilka lat niewielkie przedsiębiorstwo stało się największym dostawcą systemów okiennych z P V C w Polsce. Zaczynaliśmy tak jak wielu. Skromne biuro, osiem zatrudnionych osób i zaledwie procent dzisiejszych obrotów. Upór i konsekwencja spowodowały, że już w pierwszym roku działalności firma handlowa stała się oddziałem produkcyjnym, by po dwóch latach, dzięki przejęciu firmy Intertech wraz z jej bydgoskim oddziałem, jej rozwój nabrał zdecydowanego przyspieszenia. Skokowy wzrost obrotów skutkował podjęciem decyzji o budowie w Poznaniu nowej fabryki. Na powierzchni czterdziestu pięciu tysięcy metrów kwadratowych powstał nowoczesny kompleks produkcyjno-magazynowo-biurowy, co zaowocowało przeniesieniem w dwa tysiące czwartym roku całości produkcji profili z Bydgoszczy do Poznania. Rok później wybudowana została nowoczesna mieszalnia o wydajności ponad sześćdziesięciu pięciu tysięcy ton surowca. Kolejne lata to szeroko zakrojone inwestycje w nowoczesną bazę techniczną. Stawiając sobie wciąż ambitne cele i chcąc zwiększyć skalę i efektywność naszego działania, w dwa tysiące dwunastym roku zakupiliśmy kolejne piętnaście tysięcy metrów kwadratowych gruntów, na których powstały hale magazynowe, hala produkcji rolet oraz place składowe. Nie zwalniając tempa, w dwudziesty rok naszej działalności wchodzimy z dalszym ambitnym planem inwestycyjnym, związanym ze zwiększeniem mocy przerobowych, poszerzeniem bazy przetwórczej oraz rozpoczęciem produkcji nowych serii profili. Poprzez przemyślaną politykę firmy tworzymy podstawy efektywnego rozwoju dla nas i dla naszych partnerów. Jesteśmy przekonani, że ta filozofia, która doprowadziła nas do miejsca, w którym obecnie jesteśmy, jest gwarancją naszych wspólnych osiągnięć w przyszłości.
Tworzymy przestrzeń do swobodnego działania. Kompatybilność to przede wszystkim swoboda wyboru i tworzenia konstrukcji najlepiej odpowiadających oczekiwaniom klientów.
Oferując innowacyjne produkty, tworzymy możliwość budowania przewagi konkurencyjnej i długofalowej strategii rozwoju dla naszych partnerów.
Być blisko rynku i klientów, starać się zrozumieć ich potrzeby i tym samym szybko i elastycznie na nie odpowiadać, a jeszcze lepiej je wyprzedzać.
Zawsze mieliśmy jasną wizję rozwoju przedsiębiorstwa, silnego wewnętrznie jako organizacja i lojalnego partnera, z którym można wiele osiągnąć.
Podstawą naszej polityki rozwoju produktów jest ich kompatybilność. Konstruowanie otwartych systemów, które mogą być ze sobą wzajemnie łączone, umożliwia ich stałą rozbudowę i swobodę wyboru rozwiązań najlepiej dostosowanych do potrzeb rynku. Tym samym, rozwijając istniejące systemy, wyznaczamy stale nowe standardy. Innowacje i rozwój to kluczowe fundamenty filozofii aluplast. Dbamy, aby nasze produkty były synonimem wysokiej jakości, najnowszych technologii oraz doskonałych rozwiązań. Przywództwo technologiczne jest przy tym ściśle związane z ciągłym koncentrowaniem się na kliencie i jego potrzebach, które są często bodźcem do ulepszania naszych produktów. Naszym celem jest nie tylko ciągły rozwój znajdujących się w naszym portfolio produktów, ale też poszukiwanie rozwiązań optymalizujących procesy produkcyjne. Nasze podejście do biznesu to także proekologiczna organizacja produkcji, dzięki której chronimy nasze środowisko naturalne. Kluczem do sukcesu jest dla nas ciągły, intensywny kontakt między nami a klientami, gdyż tylko to pozwala na uzyskanie efektu synergii wspólnych działań. Naszą olbrzymią siłą jest elastyczność. Dzięki płaskiej strukturze organizacyjnej oraz krótkim drogom podejmowania decyzji jesteśmy w stanie szybko reagować na oczekiwania klientów oraz trendy rynkowe. Nieustannie poszukujemy i chętnie dzielimy się wiedzą, jednocześnie sami obserwując i ucząc się od innych. Szkolenia, dni otwarte, konferencje, projekty wydawnicze to działania, które realizujemy od lat. Ale sama wiedza byłaby niczym, gdyby nie zaangażowanie ludzi, którzy ją wcielają w życie i przekazują innym. Ludzi, którzy są naszym największym kapitałem. Dzień po dniu rozwijając potencjał firmy aluplast.
Nasza działalność oraz szeroka oferta produktów od wielu lat znajduje uznanie zarówno fachowców, jak i klientów, czego dowodem jest wiele prestiżowych wyróżnień, które otrzymaliśmy. Jesteśmy świadomi, że tylko sukces naszych klientów daje nam możliwość dalszego rozwoju. Cenimy długofalowe relacje, ponieważ wiemy, że najwięcej można osiągnąć, pracując wspólnie z ludźmi, którym można zaufać. Obecnie współpracujemy z blisko trzystoma producentami okien, z wieloma od ponad piętnastu lat. Jesteśmy częścią międzynarodowej grupy aluplast z centralą w Karlsruhe, która zalicza się do grona czołowych producentów systemów okiennych z P V C na świecie. Obecnie grupa aluplast to dwadzieścia cztery oddziały produkcyjne i przedstawicielstwa na całym świecie, współpracujące z blisko tysiącem partnerów handlowych i zatrudniające ponad tysiąc trzysta pracowników. Jako aluplast Polska jesteśmy odpowiedzialni za obsługę wielu rynków, w tym między innymi Wielkiej Brytanii, Rumunii, Bułgarii, Litwy, Łotwy, Estonii, Białorusi, Gruzji, Kirgistanu, Mołdawii oraz Kaliningradu. Przez dwadzieścia lat urośliśmy, ale nie oddaliliśmy się od siebie, ponieważ bycie liderem to nie tylko miliony kilometrów sprzedanych profili. To zdolność, by inspirować innych do podejmowania wyzwań i wspieranie ich w realizacji celów. Konsekwentnie realizowana od dwóch dekad wspólna wizja daje poczucie stabilności i pewności na przyszłość. Popatrz, przez ten czas udało się osiągnąć wspólnie tak wiele. Pomyśl, ile uda się zrealizować przez kolejne lata. Razem.